A po co mi nam tu pomarańcze suszone? Widzieliśmy Mikołaja. A ja widziałam. Ma czapkę świąteczną na głowie i jeszcze tutaj był taki, taki futer. Ma worek. Jedzie sankami. Do nas przyjdzie Mikołaj i, um, i wstawi prezenty pod choinkę. Ale kiedy będziemy spać? Przez komin. Puka i ktoś otwiera. Ja byś chciałabym dostać dużą straż zbudowaną z, z klocków Lego. O dużo prezentów, dużo kolorików i o dużo lalek. Pieska, który wszystko robi. Lalkę, Kena i Barbie. Samochody. Misia. Balon świecący. Lego. Lalkę. Małe zabaweczki. Syrenkotka. Ho, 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 ho.